Ponadpartyjna zgoda senatorów amerykańskich na ten cel, co oznacza, że także republikanie poparli taką pomoc. W jakim celu w takim razie były ostrzeżenia, że Donald Trump będzie unikał wspierania Ukrainy w konflikcie z Rosją? Dzisiaj sprawdzam.
I'm grateful to all those in Congress, Democrats, Republicans, Independents, who voted for this bill.
Jestem wdzięczny wszystkim, wdzięczny wszystkim w Kongresie, zarówno demokratom, jak i republikanom niezależnym, którzy głosowali za tą ustawą.
It's a path to my desk. It was a difficult path.
Ta droga do mojego biurka to była trudna ścieżka.
It should have been easier and it should have gotten there sooner.
Mr. President, today, the Senate sends a unified message to the entire world.
Panie prezydencie, dzisiaj Senat wysyła jednolity sygnał do całego świata. Ameryka zawsze będzie bronić demokracji w godzinie potrzeby.
America will always defend democracy in its hour of need.
Mówimy naszym sojusznikom, że będziemy z wami. Mówimy naszym przeciwnikom, żeby z nami nie zadzierali.
We tell our allies, stand work 6 long months has paid off.
Wiele osób w Kongresie i poza nim chciało, aby ten pakiet upadł.
Congress is sending the supplemental to President Biden's desk.
Ale dzisiaj ci w Kongresie, którzy stoją po stronie demokracji, wygrywają.
Getting
Przez wiele miesięcy nasi przyjaciele obserwowali, czy Ameryka nadal ma siłę, która wygrała zimną wojnę, lub determinację, która stanowiła podstawę pokoju i dobrobytu, dosłownie przez dziesięciolecia. Arsenał demokracji jest tak naprawdę zbudowany tak, aby przetrwać. Dzisiejszego wieczoru Senat wyśle jasny sygnał.
Amerykański Senat przerwał wielomiesięczny impas w sprawie pomocy Ukrainie. Zarówno demokraci, jak i republikanie przedstawili przegłosowanie pakietu pomocowego dla Ukrainy jako sukces, udowadniający, że Stany Zjednoczone nadal odgrywają rolę przywódcy na arenie międzynarodowej i wspierają sojuszników w potrzebie. Jak powiedział szef Komisji do Spraw Wywiadu Senatu Stanów Zjednoczonych, demokrata Mark Warner, uchwalenie pakietu pomocy dla Ukrainy nie byłoby możliwe bez silnego wsparcia i przykładu Polski. W podobnym tonie sprawę komentowały zagraniczne media.
Polska przeprowadziła w minionych tygodniach w Waszyngtonie dyplomatyczną ofensywę, aby doprowadzić do przekazania Ukrainie potrzebnej pomocy wojskowej. Demonstracja siły w Waszyngtonie pokazała znaczne wpływy Polski, kraju należącego pod względem militarnym do wagi ciężkiej.
Punktem wyjścia była wizyta prezydenta Andrzeja Dudy w Stanach Zjednoczonych.
Musimy uczynić wszystko, żeby Rosja nie wygrała wojny na Ukrainie. To jest dzisiaj w moim przekonaniu najważniejszy obowiązek, jaki spoczywa na tych krajach, które nazywają siebie wolnym, demokratycznym światem. Mówiłem, że te miesiące, które przed nami, będą kluczowe na pewno i że trzeba wszędzie zabiegać o to wsparcie.
You know this gentleman, he's doing a fantastic job.
Jak wiecie, ten pan wykonuje fantastyczną robotę i jest moim przyjacielem.
Głosowanie w sprawie pakietu pomocy dla Ukrainy obala narrację rządzących mówiącą o prorosyjskości Donalda Trumpa i pozostawieniu krajów członkowskich NATO samym sobie.
Nijak się ma do obaw, że oto, kiedy zwycięży prezydent przyszły ewentualnie Trump, to Jakoby przyjaciel Rosji, to wówczas wszystko się posypie i pójdzie w kierunku odwrotnym, czyli układania się z Rosją, co jest bzdurą totalną i to jest tylko i wyłącznie podgrzewaniem <clears throat> pewnej narracji, która jest prowadzona przez i demokratów, no nie mówiąc w tym, że również i naszego lobby polskiego.
A co pomoc realnie oznacza dla Ukrainy?
Będzie możliwością zakupu amunicji różnego kalibru, rakiet i systemów i sprzętu, który jest bardzo potrzebny.
Minister spraw zagranicznych Ukrainy zapowiedział z kolei sprawiedliwe podejście do mężczyzn w wieku mobilizacyjnym, przebywających zarówno w kraju, jak i za granicą. Konsulaty Ukrainy wstrzymały świadczenie usług dla mężczyzn w wieku od 18 do 60 lat, także w Polsce. Komentarze po odblokowaniu pieniędzy dla naszego wschodniego sąsiada mówią o zgodzie Zachodu na rozprawienie się z rosyjską armią. Na jak długo może starczyć jej sił do ataku?
Ponieważ zebrane jeszcze przed inwazją te 700 słynne, obliczone przez potentatów czy ekonomistów światowych 780 czy 60 miliardów dolarów przez Putina ponad PKB i ponad możliwości Rosji, to pozwala jej na prowadzenie wojny przez około 10 lat.
Najlepiej byłoby, gdyby ta prognoza się jednak nie sprawdziła. Edyta Hołdyńska, Telewizja Republika.